Patrzcie, co ja tu mam. Jest to T sto dziesięć E trzy, potworek, którego tak ciężko jest zdobyć. Trzeba naprawdę tyle krwi i potu oddać, żeby wbić sobie ten czołg. <laughs> Mówię to przez to, no, że linia, która wiedzie do tego czołgu, no ja na szczęście przez to, że miałem dużo free expa, mogłem sobie to pominąć, więc troszkę inna sytuacja, ale linia, która wiedzie do tego czołgu, jest paskudna. Umówmy się, jest paskudna. No o ile można pójść sobie przez Protka, który jest tylko delikatnie lepszy od tego T dwadzieścia osiem. T dwadzieścia osiem mimo buffów nie jest dobrym czołgiem i mogę naprawdę nie rozumiem, jeśli ktoś powie, że ten czołg jest dobry. No, nie zrozumiem. On nie jest pod żadnym względem dobry. Znaczy, no, może nie żadnym, no działo ma całkiem dobre, ale to nie czyni z niego dobrego czołgu. Jest nadal potwornie słaby. Później mamy T dziewięćdziesiąt pięć. No T dziewięćdziesiąt pięć jak to T dziewięćdziesiąt pięć. E, mamy na, tym, na tych czołgach od pewnego czasu materiały eksploatacyjne, takie dodatkowe, typu ulepszona turbosprężarka. I te materiały sprawiają, że na przykład takie T dziewięćdziesiąt pięć dostało drugie życie w momencie, kiedy zostały dodane te materiały do tego czołgu. Ja pamiętam ten czołg i ogólnie tą jeszcze linię przed wszystkimi buffami. Przecież T dziewięćdziesiąt pięć dostało jeszcze zwiększenie prędkości maksymalnej jakiś czas temu, no już pewnie dosyć spory. No i jeszcze tą turbosprężarkę i tak dalej. No, W G zrobiło wszystko, żeby ta linia była jakkolwiek grywalna. Ja grając na E trójce, pozwólcie, że jeszcze zamienię sobie to na adrenalinę. <laughs> Ja grając na E trójce mówię tak, warto było cierpieć, naprawdę warto było grać tym T dwadzieścia osiem i warto było grać T dziewięćdziesiąt pięć, mimo, no to nie są jakieś tam, no T dziewięćdziesiąt pięć przez niektórych jest uważany wręcz za dobry czołg, no ja niestety nie należę do tych ludzi, dla mnie to było katorga granie tym czołgiem, ale uważam, że opłaca się, bo to, jaki czołg dostajemy na dziesiątym tierze, no wynagradza nam to wszystko. Oczywiście mówimy o tym T sto dziesięć E trzy. Czołg dostał ostatnimi czasy buffa. Buffa do średniej, średnich uszkodzeń, czyli do alfy. Wcześniej mieliśmy sześćset czterdzieści, teraz mamy sześćset osiemdziesiąt, tysiąc dwadzieścia na H E Q. Boże, jaka ilość. dwieście osiemdziesiąt pięć penetracji na A P Q, trzysta siedemdziesiąt pięć na Goldzie. Rozrzut dosyć mały jak na taki kaliber zero trzysta czterdzieści cztery, czas celowania cztery przecinek jeden sekundy, także ok. dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt uszkodzeń oraz osiem stopni opuszczania działa. To wszystko to jest T trójka. Wyposażenie, jakie polecam na tym czołgu, tutaj macie.
Eksperymentuję sobie tutaj z tym pancerzem, zobaczymy jak to pójdzie. Ale pamiętajcie o skrzynce z narzędziami, no tutaj to zapobiega delikatnie stawianiu nas na permatraku, także no, warto o tym czasami pamiętać. Oczywiście nie neguję, możecie sobie korzystać z tego, co chcecie. Tak, zagramy bitwę. Cieszę się niezmiernie z powodu tego, jaką mapę dostałem. Mamy u przeciwnika sporo medów. Okej, fajnie. Podjedziemy sobie ten mostek, naprawdę. Ja z wielką chęcią wykorzystam swoje opuszczenie działa. Tak samo jak z wielką chęcią wykorzystam turbosprężarkę. Tak jak wam mówiłem, ja zazwyczaj, gdzie jedzie te, te dwadzieścia dwa medium? Ja zazwyczaj podjeżdżam tutaj od, w tej mapie na stronę mostu od tej lewej strony. Uważam, że ona jest delikatnie lepsza. Nie mówię, że tak jest, po prostu tak uważam. Ale co robią te medy? Boże. Proszę, nie próbujcie przegrać tej bitwy. Dziękuję. Dobra, mimo wszystko podjedziemy sobie tutaj. Dobra. Mimo wszystko powinniśmy tutaj dać radę to utrzymać. Jesteśmy praktycznie nieprzebijalni dla tych czołgów. Dobra. Podjeżdżamy jeszcze wyżej. O, i poszło idealnie w górną płytę. O, to nieźle. No mam taką drużynę, że to szkoda gadać naprawdę, że medy mogą mnie sobie tutaj atakować, a drużyna tak naprawdę nie robi nic, żeby mi pomóc. No troszkę przykre. Dobra, magazyn uszkodziliśmy. T sześć dwa sobie pojechało. Dobra, ten wyjeżdża. <laughs> No, przykro mi, ale mnie nie przebijesz. Tam mnie też nie przebijesz. Dobra. Pięknie. tysiąc osiemset damage'a, no. No umówmy się, on mnie tutaj nie przybije. A drużyna wyparowała. Przyjechał wielki med. Wow. Dziękuję ci za pomoc, naprawdę, chłopie. Brakowało mi jej od początku tej bitwy tak naprawdę. <laughs> Dobra. O, mediumka przyjechała tam. Dostaliśmy niestety od Badgera. A no tak, przecież. <laughs> O Boże, no. Jakaś komedia ta bitwa. Dobra, szybko obracamy się. A jeszcze Chieftain tu przyjechał. Gdzie ta bitwa <laughs> jeszcze dla nas skończyła niestety. Ale patrzcie na tą penetrację.
Dobra. trzy i pół tysiąca damage'a, nie jest źle. O, heaviki, <laughs> heaviki dojechały, zajęły C i B. Dwie potężne esety, czyżby w Plutonie? A jak? A jakby, jakby inaczej. No nic, widzimy się w kolejnej bitwie. Chociaż tak wydaje mi się, że całkiem nieźle pokazałem tą trójkę. Uwierzcie mi, że ona potrafi bardzo dużo znieść. No i tak zrobiliśmy całkiem spoko damage, patrząc na to, jaką drużynę miałem. Tak. Dobra, mamy kolejną bitwę. Ojejku, ale co to za dziwne losowanie. Wiecie co, ja pojadę... Nie chcę jechać na te medy. Wiem, że tam może być T V P, ten K P Z. O, w ogóle pierwszy raz go widzę w bitwie. Ale tutaj wydaje mi się, że możemy lepiej podziałać, po prostu puszując te H T-ki. Bo ich tu może faktycznie nie być, bo te pięćdziesiąt siedem heavy może gdzieś tutaj być blisko środka. Mm, spodziewam się tutaj esety na pewno. Oraz tego type'a, no i grilla bardziej tam bym się spodziewał, ale no okej. A, no zamienili się po prostu rolami. A, przydałby mi się tutaj ta specjalna <clears throat> skupiaczka. Bardzo by mi się tutaj przydała. A, medy sobie zawracają, więc fantastycznie. Dobra. Nie trafił. Mam nadzieję, że to taku, to taku. Kamraci. Dobra. No ważne jest, bardzo ważne jest eliminowanie luf. Oj. No i on będzie teraz mnie bezkarnie <laughs> tutaj łupał. Ha. A, ta wieża jest nieprzebijalna. A, nie wjadą tu. A jednak. Dobra. Jedną sprawę mamy załatwioną, ponieważ ten K P Z zmienił troszkę, zmienił troszkę cel, który chciał atakować. Dobra. Te heaviki strasznie przespały tą bitwę. Bardzo głupio. Teraz może być problem z wyciągnięciem tego. Szczególnie jeśli będziemy walczyli z tym K P Z-em. Bez spoilinera. Nie jeździcie tymi czołgami bez spoilinera, naprawdę to jest katorga.
No i zostaliśmy przebici. Nie trafiliśmy, niestety. Dobra, ale ja się nie będę cofał, bo to właśnie on nie widzi mnie <laughs> przez ten, nie widzi mnie przez te krzaczki, ale to jest, to mnie już akurat widzi. W ogóle bardzo dziwna sytuacja. Ja pierdzielę, jak on szybko zszedł. Mocny jest ten K P Z, Boże, mocny, ale no na pewno nie za tą cenę. Jeśli... A, nie weszło w tą S E T, dziwna sytuacja. Dobra, teraz weszło. dwa tysiące siedemset. Jeszcze jeden strzał powinno udać się zrobić. Kurczę, troszkę słabo. <clears throat> Słabe sytuacje ogólnie do pokazania takiego, tego typu czołgu, ale no. Mam nadzieję, że i tak będziecie chcieli zrobić się <laughs> akurat E trójkę, no bo jest to bardzo przyjemny czołg. Jakkolwiek by na niego nie patrzeć, jakkolwiek by go nie prezentować, to jest bardzo przyjemnym T D-kiem. Nawet dla ludzi, którzy nie lubią grać T D-kiem, no, taki opancerzony, ale też nie tak mułowaty jak ogólnie cała ta linia, no w sumie ósmy, dziewiąty tier. trzy i pół tysiąca, tysiąc czterysta osiemdziesiąt zablokowane. Nie jest źle naprawdę, tak teraz z ciekawości jeszcze zobaczę tego K P Z-a. Zobaczymy, jak tam sobie on na nim radzi. No, to jest dobry gracz ogólnie. trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt cztery W R. No i bardzo dużo emek, czyli mało osób go ma zdecydowanie. Ale tak, to była właśnie trójka. Napiszcie mi proszę swoje zdanie o tej trójce. Co o niej uważacie? Może was odstrasza linia, chociaż nie powinna aż tak. A jeśli macie trójkę, no to też możecie napisać, co, co o niej myślicie, jak, <laughs> jak wam się nie ugra, już mi się język plącze. Jak wam się nie ugra właśnie, wasze odczucia. I tak, pamiętajcie też o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji oraz udostępnieniu tego gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. I no, dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć.